Siema widzowie, dzisiaj będziemy zjeżdżać do mamy! Do mami z dziewięć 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 metrów. Dodali nowe zjeżdżalnie, chociaż tego jeszcze nie nagrywałem, ale ale nagrywa, ale na, na kanale Filipa to, to on nagrywał. Możecie sobie zobaczyć.
Kim jesteście?
Dobra.
Jesteście z mafii na pewno?
Jadę do mnie.
Nie.
Ogólnie mam czternaście wygranych. O, nowe słuchawki. Nie teraz do mikrofonu. Dobra, jadę. Jadę.
Jestem w trakcie rozwiązywania bardzo tej sprawy.
Jak widzicie, nagrywam na kompie, więc mi się komputer naprawił. On się zepsuł. Fajnie.
Doszedłem już bardzo daleko, ale musicie mi pomóc.
Mhm.
Tam jest lista osób podejrzanych.
Okej.
Każdy z nich jest powiązany jakimiś przedmiotami.
Musimy zjechać dziewięć, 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 dziewięć metrów w dół.
Przeszkodzi w rozwiązaniu tej sprawy. Wszystkie dowody, które zebrałem, próbowali zniszczyć i rozsypali po całym. Tego musicie znaleźć. Te są na liście, żeby się dacie radę?
Jo, mordo. No to lecimy. Pa, pa, pa. Tam są za osiemnaście. Dobra.
Rozrzucenia rzeczy powiązanych z
Chciałem jechać na suficie, ale nie udało, ale coś nie pykło.
osobami podejrzanymi,
Dobra, pojadę na jed... na jed... pierwszym lepszym krześle. Jeśli słyszycie ten dźwięk w tle, to jakby co, do mojej siostry ktoś dzwoni i on oglądała Gen Z. Więc X D.
osobami podejrzanymi rozrzuciła kawałki zdjęcia, które pokazują miejsce i narzędzie zbrodni. Jeżeli nie damy rady tego znaleźć, osoba niewinna pójdzie siedzieć.
O nie, tylko nie to. O, dobrze, bo to ostatnio zginąłem. O Jezus Maria. Krzesło. Nie no, znowu lewa zjeżdżalnia. Lewa jest najgorsza, bo prawo dojedziemy do końca, a tak lewa to. Dobra. Mówiłem. A tam prawa jest lepsza.
Osoba niewinna pójdzie siedzieć.
Kurde, myszka znowu się zepsuła.
Jezus Maryja!
Napiszcie w komentarzu hashtag dom, jeśli byliście, jeśli oglądaliście e, wcześniejszy odcinek, e, jeśli oglądaliście premierę e, na OneBlocku z Dawidem.
Zwłoki, popatrz! Panie komisarzu! Cebulę mam!
A jeśli nie oglądaliście, to chociaż pierwszą część u Dawida.
Niewinna osoba pójdzie siedzieć.
Miał robić aparat. To to. O tutaj.
Przed, przed rozprawą.
Jezus!
Demet. Nie mnie zestresowałeś.
Ej, no nie. Już wiadomo,
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Świnka!
Dziewięciu kawałków zdjęcia.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Ominąłem bomby. Lecę. Teraz tylko niszczacze.
Szpilka!
Bomby ominięte. Niszczacze nie.
Mała! Ej, dobra, mamy szpilkę.
Niszczacze nie. Kurde, dedem.
Sara, mamy trzy przedmioty, mamy I C P.
Ostatnio tak z samym krzesłem doszedłem do końca. Dedem.
Weronika główna jest winna.
Dedem. Dokładnie, dedem. Zero hippie.
Otwieramy cztery osoby, która jest podejrzana.
Zero hippie. O, już jestem.
Teraz potrzebujemy znaleźć jeszcze kawałków zdjęcia.
Co twojego spodnie? O, mam! Masz!
Mm, dobra.
Jest! Tak, tak!
Muszę sprawdzić, czy nie ma czegoś za szesnaście.
Udało się! Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Niewinna, niewinna osoba nie pójdzie siedzieć.
Mhm.
Niewinna osoba nie siedzieć.
O tak, w końcu to powiedziałeś.
Proszę.
Soczewka! Trzymam soczewki dla e, podróżnika.
Fajnie.
A, miłego!
Chyba teraz tutaj próbuję
Podróżniczka ma soczewkę!
wejść na górę. Jest! A tak na samą górę? Udało się!
Biegnijcie za mną! O nie, znowu kadr.
O nie, czy to jest... Tak! To jest krzesło odczepione. Mogę tutaj w każdej chwili spaść teraz.
Ej, dobra, bo tutaj się dużo nie pozmieniało.
To jest właśnie odczepione krzesło.
N P C, co będą się...
O kurczę.
Nie, czy my tam mamy wejść? Yes, Queen! Wchodzimy tam!
Yes, girl.
Coś tam jest.
No. <laughs> Więc tak.
Nie!
No idę tam.
No cześć! Przyszłyśmy po coś. Nam zadanie?
Odcinek się, odcinek się nie skończy, dopóki dojdę do końca, dobra.
Dobra.
Biorę podpalony dom. Albo nie, lecę dalej.
Bieda!
Witamy w McDonaldzie, w czym mogę służyć? Aha, za czterdzieści sekund, bo to się wziąłem.
To jest taka sama odpowiedź.
O, tam właśnie leci McDonald's.
Czterech braci posiadało swoje osobne oszczędności. Oszczędności pierwszego mniejsze od oszczędności drugiego brata. Czyli to nam przynajmniej wskaże cztery.
O, o Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Drugi brat zaczął odkładać pieniądze
Będziemy
Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
rok temu, stosując zasadę, według której każdego miesiąca wkłada o dziesięć procent więcej niż pierwszego brat.
Dobra, czas pokierować autobusem. Wszyscy wsiadać, autobus odjeżdża.
Pierwszy braci, jednak od daty zeszłorocznych urodzin postanowił oddawać pieniądze razem na naszej
No. Autobus odjeżdża, wszyscy siadać. Tu, tu.
Czterech braci posiada oszczędności X,
Eee, zostańmy razem. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Zostańmy razem. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Amogus. Nie! O! O kurcze! O kurcze! Ej, skoro tak dobrze mi poszło, a odcinek trwa dopiero sześć minut,
A nieważne!
to co, może jeszcze jeden win? Aha. No, no to tyle. <laughs> E, do widzenia, to tyle z odcinka. Cześć. <laughs> Nie żartowałam.
Dobra, wchodzimy tam.
Dobra, nara, lecę. Ja, ja, Dobra, nara. Pam, pim, pam. Żartowałem. Pram, pam, pim, pim. Idę na te super krzesło na górze.
To wymiar męski. O nie.
Nie.
O nie.
Dobra.
Bateria. Okej, mamy tutaj baterii.
Nubek Games.
Dawaj poza tym swoją.
To trzyma gierkę, nie słyszę?
Fajnie.
Cześć.
Halo? Wiem, jesteś już.
Bomby.
Okej.
Bomby. Bomby.
Bella,
Kurczę, ja tu dedam. No mówiłem.
Bella, chodź.
Jeszcze bomba mi zabrała nogi.
No nie, a chodź tu.
I kaptur. Bez włosów.
Szczeka.
Dobra, za grupę.
Dobra, pa. Tak, jest przecież w domu, kurde mówię.
Nie da się wejść do garażu.
Nie! Mamo?
W garażu to zabezpiecznie nie jest.
Od razu.
Muszę znaleźć jakieś siedzenie. O, tutaj jest to miejsce. A aż na górę bym mógł sobie telewizję pooglądać. Nieważne. Okej. Trzy, dwa, jeden.
Co?
No to lecimy. Jo, mordo. O kurczę. O kurczę. Jo kurczę. O kurczę. Dobra.
Cześć.
Mam problem.
A co się stało?
Przez ostatnie dwadzieścia Cztery godziny jedyne co robiłem, to grałem. Gdzie syf? Potrzebuję pomocy w posprzątaniu.
Nie!
Dziewczyna.
Twoja dziewczyna jest bardzo zła. No nie!
O nie.
Sprzątać.
Nie, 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 nie.
No ja nadzieję, że O Jezu, wstał!
Może kamerę kiblu.
Proszę bardzo, śmieci.
Jestem zadowolony! Bardzo wam dziękuję za pokoju.
Mhm.
Na coś czeka?
Bardzo zadowolona dzięki wam.
Na coś czeka?
Musicie ze mną wygrać w grę.
Hejka.
Ella.
Zamknij się.
Na coś czekasz? Co się stało? Na coś czekasz? Na walizkę? Na coś czekasz? Walizki się boisz?
Boże, głupek.
Walizki się boisz?
Ej, ona chyba rozpoznaje, że to walizka, która tutaj stała.
No tak, tak. Tak.
Siądę koło tej babki, która siadła do mojego
Halo?
domu.
Halo?
Wróciłam!
Super.
Wiem! Wiem.
Widać.
Nagrywam odcinek!
Co tam u ciebie?
Aha.
Ej.
Dobra.
Nie masz? Nie wierzę.
Dobra, idę do kibla.
W ogóle nie jest ze mną.
No, pokazuj to tak. Już możesz zdjąć.
No.
Od dru- obok jest miejsce dla drugiej osoby w kiblu. X D. A tam było za czternaście winsów coś. Ja teraz tam pójdę. Okej. Kibel mnie ocali.
Jeszcze tak boi.
sto procent. sto procent! A, sto procent. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Ja nie mam patrzę. Tak nie wylepiesz, to nie zobaczę.
Nie, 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 nie.
O, bluzka, bluzka, bluzka.
Kurczę. A było takie dobre ominięcie.
Tak też mam. Zaraziłam się.
Mhm. To chyba na tyle z tego odcinka. Na razie i cześć.